When I gave my first presentation, my first scientific presentation on UAPs, and was discussing their flight characteristics, their speeds and accelerations, one of my colleagues asked me, why would you do this?
Kiedy wygłosiłem swoją pierwszą prezentację na temat niezidentyfikowanych zjawisk powietrznych i omawiałem prędkość ich lotu, jeden z kolegów zapytał: dlaczego to badasz?
Why are you studying this? Why put yourself <laughs>
Po co stawiać się w takiej sytuacji?
in this position? I was worried about getting into it because there's a huge stigma around this.
Nie wiedziałem, czy się w to zagłębiać, bo kiedy wspomina się o UFO,
I mean, you mention UFOs and everybody giggles and nobody takes it seriously.
nikt nie traktuje tego poważnie.
But now here we are, and we have ourselves completed the first stages of the exploration of our solar system.
Zakończyliśmy jednak pierwsze etapy eksploracji naszego Układu Słonecznego.
We visited all the major bodies.
Teraz przenosimy się do ciał zewnętrznych w pasie Kuipera.
We're now moving to the outer bodies in the Kuiper Belt, and we have robots operating on Mars right now.
Mamy roboty operujące na Marsie.
We still, even after that, have this idea that it's impossible for aliens to come visit us.
Wciąż jednak uważamy, że wizyta kosmitów jest niemożliwa.
It's not impossible at all.
Nieprawda.
In fact, I think it's rather probable.
W rzeczywistości to nawet prawdopodobne.
That's potentially one of the biggest discoveries in human history.
To jedno z największych odkryć w historii ludzkości.
How can you walk away from that?
Jak można to zostawić?
It's almost like being the center of the universe again. We have to keep relearning that lesson that human beings are not the center of the universe.
Musimy nauczyć się, że istoty ludzkie nie są centrum wszechświata.
Once we have enough scientific groups out there collecting data, theorizing, thinking about this seriously, I don't think it'll take long.
Kiedy będziemy mieli wystarczająco dużo grup naukowych, które zajmą się tym na poważnie,
I think it'll get solved, and I think it'll be solved pretty quickly.
zostanie to rozwiązane dość szybko.
And I think it'll really only take a decade to do so. I think it'll change everything, yeah.
A wtedy wszystko się zmieni.